Jakiś dokumencik od pana mógłbym prosić?
Proszę bardzo. Widzimy tutaj spotkanie, demonstrację w obronie pana Zygmunta Miernika przed niezwykłym miejscem. Jesteśmy przed aresztem śledczym w Warszawie Służewiec. To jest właśnie to miejsce, gdzie został uwięziony Zygmunt Miernik za to, że protestował przeciwko bezprawiu, przeciwko antypolonizmowi, przeciwko krzywdzie ludzkiej. Proszę powiedzieć, jak to się stało, co zrobili Zygmuntowi Miernikowi?
Po prostu pani sędzina się chyba za bardzo podenerwowała pewnymi sprawami na ostatnim procesie na 1 października. No i z tej przyczyny chyba złośliwie, że tak powiem, wyładowała się na aresztowanie pana Zygmunta.
A Zygmunt Miernik to jest ten słynny człowiek, który przeciwstawił się. O co chodziło? On rzucił tortem w sędzię za co?
Chodziło o sprawy poniekąd polityczne, mianowicie pan generał jeszcze w ten czas żył, Jaruzelski, który nie był zobowiązany do stawiania się do sądu na przesłuchania, że górnicy z Wujka sami się wymordowali, nie było nigdzie winnych.
Czyli było to mataczenie.
To było takie mataczenie. No i w końcu trzeba się było temu przeciwstawić.
Aha.
No, pani sędzina również raczej stronnicza.
Aha.
No i dokonało się to, co się dokonało.
Czyli sędzia, właściwie pani sędzia, broniła, ona broniła Jaruzelskiego.
Tak. Pani Anna Wielgolewska. Tak by można było sądzić.
I za to dostała tort.
Czy za to dostała, bo to trudno powiedzieć, że tak akurat trafiło na panią Annę Wielgolewską, ale jej zachowanie również było prowokacyjne w tym przypadku, jej postępowanie. No i po prostu w nagrodę została nagrodzona tortem.
Zenon Nowak, osoba znana z Telewizji Narodowej. Zenonie, ty obserwujesz to wszystko. Jest pan Adam Słomka. Jesteśmy przed aresztem śledczym, gdzie uwięziono bohatera narodowego Zygmunta Miernika. Jaki jest twój komentarz?
Bez komentarza mamy w tej chwili kolejny przykład bezprawnego działania systemu sprawiedliwości, który nęka prawdziwych patriotów, którzy walczą o Polskę, chcą po prostu sprawiedliwości, a prawdziwi przestępcy, którzy rozkradli ten kraj, Pławią się w luksusach, kiedy naród po prostu umiera. Rozwalili wszystko, czyli przemysł, rolnictwo, banki oddali w ręce lichwiarzy, a teraz nam chcą jeszcze wpakować emigrantów z krajów arabskich, którzy tak naprawdę nie są żadnymi emigrantami. To już są wojownicy, bo w Polsce są już zbudowane struktury państwa islamskiego i za chwileczkę zacznie się kolejna rewolta. Niszczymy.
Zenonie, ty też masz swoją kartę męczennika, człowieka, który został skrzywdzony. Ty rok temu protestowałeś w PKW, w Państwowej Komisji Wyborczej, i zostałeś za to surowo ukarany.
Tak, zgadza się. Ja należałem do tych trzech osób, które, bo zatrzymano nas 12, natomiast 3 osoby zostały skazane wyrokiem prawomocnym na grzywny za zakłócanie tak zwanego miru domowego, kiedy stanęliśmy po prostu w obronie suwerenności państwa i wolnych wyborów, które zostały sfałszowane, a do tego jeszcze należy powiedzieć, że raport NIK-u wykazał nieprawidłowości w Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie były lewe przetargi i co? I okazuje się, że winni nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności. To jest kolejny przykład. Obywatele stanęli w obronie państwa, w obronie wolności i co? I zostali skazani. A oszuści, złodzieje, malwersanci cieszą się w dobrobycie wolnością i są nietykalni.
Jest czwartek, 8 października 2015 roku. Widzimy dzielnych ludzi, którzy domagają się sprawiedliwości.
No Adamie, przepraszam, ja jestem i mogę być jako Amnesty International i Court Watch.
Widzimy, że wracamy do PRL-u. Bohaterowie KPN znowu przed sądem.
Daj mu dowód od razu, szybko.
Rozumiem, że zaraz będziemy starali się wejść przez biuro przepustek, spotkać z panem Zygmuntem, pocieszyć go. I kolejna pikieta. Kolejny raz Polacy stają razem, poruszają ważne tematy. Kolejny raz te same twarze, których Państwo nie spotkacie poza telewizją narodową. Kolejny raz okazuje się, że opór Polaków jeszcze trwa. Jak długo? Kto dołączy do nas? Ano zobaczymy. Dla Telewizji Narodowej materiał sprzed aresztu śledczego w Warszawa, Służewiec. Materiał realizował Eugeniusz Sendecki.